Wirus H P V nic innego jak wirus brodawczaka ludzkiego. Na świecie jest około sto pięćdziesiąt typów tego wirusa, około czterdzieści z nich powodują zmiany w okolicy narządów płciowych jak kobiet, tak i mężczyzn. Ten wirus, e, może powodować przy, u ludzi raka szyjki macicy, raka pochwy, sromu, odbytnicy, gardła i prącia u mężczyzn. Najczęściej to jest infekcja bezobjawowa, która może samo się ograniczyć. Zapobiec tej infekcji można, e, stosując profilaktykę pierwotną, czyli szczepienie się, regularne i prawidłowe wykorzystanie prezerwatyw oraz ograniczenie ilości partnerów seksualnych. W Polsce są zarejestrowane trzy szczepionki, dwuwalentna, czterowalentna i dziewięciowalentna. Szczepionki są bezpieczne. Badania z W H O potwierdzają bezpieczne, bezpieczeństwo wykorzystania tych szczepionek. Nie wiążą się one ze zwiększonym ryzykiem zakrzepicy, zespołu bólu miejscowego oraz z chorobami autoimmunologicznymi. Szczepienie przeciwko H P V zaleca się wykonania dzieciom i dziewczynkom i chłopczykom w wieku jedenastu do dwunastu lat, natomiast szczepienia można zacząć już od dziewiątego roku życia. Również można zaszczepić tak zwane szczepienie wychwytujące kobiety i młode dziew-, dorastające dziewczyny w wieku trzynastu do dwudziestu sześciu lat, jeżeli wcześniej nie były zaszczepione. Niezależnie od tego, czy prowadzą życie seksualne oraz czy wcześniej były narażone na wirusa. Również można szczepić kobiety w wieku dwudziestu siedmiu do czterdziestu pięciu lat, jeżeli odniosą one do tego korzyści. Czyli taką decyzję trzeba omówić ze swoim ginekologiem. Mogą być to oczywiście kobiety, które są narażone na nowe zakażenie wirusem H P V, bądź są zakażone obecnie, czy przeszły już leczenie stanów przedrakowych spowodowanych tym wirusem. Szczepienie przeciwko H P V, w tym najnowszą szczepionką dziewięciowalentną, można wykonać również u nas w szpitalu Medfemina. Jeżeli panie się znajdujecie w wieku, w wieku, przedziale wiekowym dwadzieścia siedem do czterdziestu pięciu lat, to pro-, zapraszamy na konsultację do ginekologa.